Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4 i standardowo chciałbym podziękować za tak ogromną ilość wyświetleń i łapek w górę pod poprzednim materiałem. To bardzo motywuje do dalszego nagrywania, no i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również Wam do gustu przypadną i że będziecie pamiętać o ich regularnym oglądaniu, komentowaniu i ocenianiu. Tak czy siak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku przez przypadek wypowiedziałem wojnę Ottomanom, można tak powiedzieć, ponieważ zostałem wezwany do tej wojny przez Genuę, a że byłem obrońcą wiary katolickiej, no to tak wyszło, no wyszło jak wyszło. Na to nic poradzimy, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, mogę teraz co najwyżej próbować pisować z Tuluzą, dzięki czemu miałbym przynajmniej spokój na lewym froncie, ale powiem szczerze, że moje ego nie pozwala mi na to, żeby spisować z tymi gałganami. Nie o takie ziemię walczyłem. Tak czy siak, no wciąż jest nadzieja. Mimo wszystko wciąż jest nadzieja. Może Genua zrozumie w końcu, że nie ma kompletnie żadnych szans w tej walce. Może Genua w końcu łaskawie podda się, zamiast walczyć, kurde, do ostatniego żołnierza. Może Ottomani nagle w ostatnim momencie zdecydują się na pozostawienie w spokoju. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Ustawię się na razie w Tirolu. Postarają się również ustawić na innych prowincjach górskich, no bo w końcu będą musieli tędy przejść. Nie oszukujmy się, oni w końcu będą musieli przejść przez te góry, a w tych górach będą mieli ogromne minusy. Sprawdźmy mapa terenu. Tak, mapa terenu mówi jasno. Tutaj będą minusy. Tutaj będą ogromne minusy. Tuluza chce się poddać. To oznacza, że może Burgundia również chciałaby się poddać. Niestety Burgundia na razie nie. Portugalia? Portugalia również. Również nie chce się poddać. Dobra, zobaczymy. Na pewno te armie ottomańskie będą musiały przejść przez jedną z tych prowincji. Przez którąkolwiek. Jeżeli chcą pójść dalej, będą musieli przez to przejść. Skoro będą chcieli przez to przejść, to będą mieli minusy. A jak będą mieli minusy, to może uda nam się elegancko ich tutaj złapać w górach i powiedzieć: nie, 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 drodzy Ottomani, tak się nie bawimy. Roussillon padło. To mi się nie podoba. Armie ottomańskie poszły na południe, co oznacza, że gdybym teraz się wbił w tę armię Persji, to może by nie zdążyli. Jeszcze jakbym zrobił sortie. Sortie nie zrobię. Ale wbić się w to można. To zmasakrujmy armię perską, przynajmniej tyle. Czy uda nam się wygrać pierwszą bitwę w tej wojnie? Dalej, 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 dalej. Mamy to. Dobra, wbili się w nas teraz. Mają minusy, mają minusy, możemy to wygrać. Mamy przewagę liczebną. Ich generał niewiele im teraz da. Niewiele im ten generał da. Mimo wszystko. Mają dobrego generała, ale nam się uda to ugrać. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Dobrze, dobrze. Widzę to oczami mojej wyobraźni. Jest dobrze. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Odbijamy forty. Przede wszystkim, gdzie jest ta flota ottomańska? Czy ja mam szansę z ich flotą? Szczerze powiedziawszy, wątpię. Chociaż, no mam 8, 8. Nie no, nie mam szans z ich flotą, nie oszukujmy się. To jest głupiego robota. Chodźmy na te soprony, nie soprony. Podbijajmy nasze forty przede wszystkim. Te najbliższe.
Wydaje mi się, że to sensowne jest. Potrzebuję wszystkich najemników tego świata. Wszystkich. Gdzieś tutaj. Dobra. Robimy najemników. War Exhaustion. Redukujemy. Nie chcemy żadnych buntowników teraz. Tuluza dalej chce pisować. Na White Peace'ie. Nie, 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 nie. Ja czuję, że ja mam szansę to ugrać jeszcze. Mimo wszystko. Nigdy się nie poddam. Nigdy się nie poddawajcie, drodzy widzowie. Nigdy. Poddają się ludzie słabi. Ja wiem, że są tutaj na dwa kroki w tył i tak dalej, to całe powiedzenie Ignacego, ale mimo wszystko. Jeżeli jest chociaż cień szansy, to próbujcie. Nie poddawajcie się. I to dotyczy się wszystkiego, nie tylko Europy Universalis 4. Zawsze można wyjść z jakiegoś, z każdego szamba można wyjść, po prostu. Armie ottomańskie gdzieś tutaj idą, coś próbują robić. Ach, ajajajajajaj. Dobra, odbiliśmy Zagrzeb, to jest dobrze. To dobrze rokuje. Istria, również nasza. Armia ottomańska gdzie zmierza? Gdzie zmierza? W kogo się chcą wbić? Dobra, wystarczy niestabilności, przeboleję. W co się wbili? Wbili się na północ, do Sopronu. Dobra, wysyłam tam wszystkich moich żołnierzy. Wszystkich. Wszystkich, dosłownie wszystkich. Każdy żołnierz zdolny nosić broń, niech idzie na front. Plus 120 tysięcy jeszcze, które może uratuje sytuację. No może być problem. Jeżeli te posiłki jeszcze tutaj dojdą, to przegramy. Przegraliśmy. Przegraliśmy. Przegraliśmy zdecydowanie. Wycofujemy się. Nie ma co tracić wszystkich żołnierzy. No nie ma co. Wszystko idzie w dół. No walczę jak mogę. Jak lew. Bo ta głupia Genua nie chce spisować. Głupia Genua. Jak można być tak grubym? Dobra, jedno jest pewne. No znowu będą musieli przejść przez te góry, tak? No będą musieli, po prostu. No nie ma innej opcji. Jak nie przejdą, no to pozdro dla nich. Oblężyli Moreę. Spamują tą armią na prawo i lewo. Ach, no jest niedobrze, no jest niedobrze. Co ja robię w tej wojnie w ogóle? Genua. Co się stało? Papal State, Albania, Sofia, Widym, Sofia. Co za skurwysyny. Co za skurwysyny. Spisowali. Zabrali Genuę i zabrali mi prowincję. Skurwysyny. Zniszczę ich. O matko. O matko. Ale się teraz zdenerwowałem, naprawdę. O matko. Jak można? Zabrali mi tyle prowincji mi zabrali. Co za... Jak można? Ja w to nie wierzę. No po prostu w to nie wierzę. To się właśnie wydarzyło. Czy wydarzyło się to, co się właśnie wydarzyło? Tak? Wydarzyło się to, co się właśnie wydarzyło. Na bogów. Dlaczego? Jak?
Jak? Zabrali mi prowincję! Nie! Ja się nie zgadzam! Ja się po prostu nie zgadzam! Głupia Genua! Dlaczego jak to... Zniszczę ich. Ale ja ich jak ja ich zniszczę. Sobie nawet nie wyobrażacie, jak ja ich zniszczę. Burgundia chce White Peace'a. A proszę bardzo, Burgundio. A proszę bardzo. Teraz to się muszę wyżyć na tej Genui. A ty, Portugalio, White Peace'a nie chcesz przypadkiem? Ha? Tak trochę już walczysz w tej wojnie długo. Nie sądzisz? Tuluza padła. Niech będzie i tak. Teraz widzę, że Portugalia tutaj próbuje coś uskuteczniać, ale jej to nie wyjdzie. Kompletnie, bo nie ma kompletnie żadnych szans. Żegnaj. Dobra, hajs się zgadza, wszystko się zgadza. Technologie. Można. Proszę bardzo. Przechodzimy na kolejne poziomy. Dyplomatyczna technologia. No, byłbym skłonny, gdyby nie fakt, że będę chciał anektować Aragon. Hola, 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 hola! A co to tutaj ma być? Jeszcze bunty w Aleksandrii. No nie, kraj zjadany przez bunty, kraj zjadany przez wszystko i przez Ottomanów. Jak ja tych Ottomanów nienawidzę, jak ja ich zmasakruję. Wy sobie nie wyobrażacie teraz, co ja tym Ottomanom zrobię. Jak tylko mi się ten trust skończy. Do kiedy ja mam trust z Ottomanami? Do kiedy? Do 1631. Tak ich zmasakruję, ale tak mocno ich zmasakruję, że wy sobie tego w ogóle nie wyobrażacie. Co ja im zrobię. Po prostu wejdę i utworzę tam wszystko. Wszystko. Bułgarię, nie Bułgarię, Walachię, wszystko. Co, Portugalia chce pisować na swoich zasadach? No chyba nie. No chyba nie. Przecież wy szans nie macie kompletnie. Panowie, właściwie wy się ogarnijcie. Co wy robicie w ogóle? W Hiszpanii wybuchł Civil War. Nas to nie interesuje. Nas interesuje tylko to, żeby teraz jakoś, no matko bosko. Bunty, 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 jeszcze raz bunty. Głupie wyskoczniki, kurde, nie wiem jak to nazwać. Głupie powiadomienia. Jak mogło do tego dojść? Stojąc w tym miejscu zadajemy sobie pytanie, czy musiało do tego dojść? Czy musiałem zaakceptować to głupie wezwanie Genui? Dlaczego ja to zrobiłem? Dlaczego byłem taki głupi? Nie wiem, ale mnie to denerwuje, że byłem tak głupi i straciłem to, co... Nie no, te kory, ja będę musiał o nie walczyć. No, perfidnie będę walczył o te kory. To są moje etniczne ziemie. Dosłownie. Ach. No, ja już to widzę. Widzę to oczami wyobraźni, co ja zrobię, co ja tutaj zrobię. W sumie nie wyobrażacie, jak bardzo jestem teraz zdenerwowany i co ja teraz będę chciał zrobić tym wszystkim podludziom. Bo mnie tak zdenerwował teraz ten Ottoman. Zabrał mi prowincję. Jak można w ogóle do tego dopuścić? Jak on ośmielił się zabrać moje prowincje? Moje prowincje! Moje! Ja rozumiem, Genui, ale moje prowincje! To jest... To się kupy dupy nie trzyma.
Dobra, Portugalio, wypierdzielaj z moich ziem. Dam ci White Peace'a, tylko zaakceptuj go. Nie chcesz? No to ci zniszczę armię całą. Tego chcesz? Matko Bosko, no i będzie taki szalał i nie, my się nie poddamy, my się nie poddamy. A właśnie, że się poddacie. A wiesz dlaczego? Bo jesteś gównem, Portugalio. Dokładnie tak, jesteś gównem. Nic nie możesz zrobić, jesteś gównem. Powtarzam raz jeszcze, gównem. Więc Portugalio, albo zaakceptujesz moje żądania, albo zostaniesz zniszczony. Nie każ mi zabierać twoich ziem. Nie każ mi. Bo wiedz, że ja mógłbym to zrobić. Co? Ktoś zmusił imperatora do cofnięcia reform. Na bogów. Co tu się dzieje w tym cesarstwie? Świat upada. Ottomani są u naszych bram, a oni oczywiście nic nie robią. Nie, nie, po co? My coś będziemy, gdzie my będziemy coś robić? Po co? Po co? Byzantine Separatist? Za ile oni się naładują? O matko bosko. To jest jeszcze gorsze niż się mogło... Gdzie jest moja... Czy oni zabrali mi flotę? Nie mówcie mi, że oni zatopili mi flotę. Czy oni zatopili mi flotę? Czy oni zabrali moją flotę? <laughs> Jak to możliwe? Jak to możliwe? Jak do tego doszło? Niemożliwe. Zabrali mi flotę jeszcze. Co za... No... Nienawidzę was! Skurwysyny! Jak ja was nienawidzę! Jak ja ich nienawidzę! Matko Bosko, jak ja ich nienawidzę! Sobie nie wyobraźcie teraz, jaką nienawiścią ich darzę. Portugalio, poddaj się! O! O! Dyscyplina plus 10%. Można? Można. Dobra. Inaczej, inaczej. Portugalio, słuchaj. Twoje armie nie istnieją. Zmasakrowałem cię w każdej możliwej bitwie. Chcę tylko i wyłącznie Toulouse. Chcę także uratować mój kraj przede wszystkim. Więcej najemników, więcej najemników, szybciej! Więcej idei, quantity. Trzeba uratować sytuację, no. Ja nie wierzę w to, co widzę po prostu. To jest jakiś żal, to jest jakieś zgrzytanie zębów. Mam jakąś decyzję do wzięcia. Ha. Missionary Strength, a to super. Możemy dać sobie policy. Jaką znowu? Diplomatic Reputation, Improve Relations, Humanist Ideas. Ej, to nie jest głupia. To nie jest naprawdę głupia idea. Chcę ją. Dobra.
Więcej ludzi w forcie. Odbijać to. Portugalio, nie masz ze mną kompletnie żadnych szans. Kompletnie. Ale boli fakt, że przez tę głupią jedną wojnę z Otomanami jestem teraz wstrzymany w rozwoju przez milion lat. Milion lat. Dobra, Portugalio, słuchaj, padł ci fort. To jest moment, w którym mówisz papa. To jest moment, w którym rozstajemy się. Dziękuję. Chcesz mi coś oddać jeszcze? Nie chcesz. No to sio, idź sobie. Nie chcę ciebie tu. Dobra. Sytuacja pod kontrolą. Co tutaj robią w ogóle buntownicy aragońscy? Jakim prawem oni się tutaj znajdują? Nie wiem. Dobra, Toulouse. Treaties. Moim zdaniem robimy to w bardzo prosty sposób. Oddajesz kory Aragonowi. W ten sposób. O, właśnie. Nawet jestem skłonny... Nie, w sumie zrobimy to tak, może to zrobimy tak. To należy do Aragonu. Proszę bardzo. I teraz tak. Clear offer. To oddajesz Aragonowi. Baleary Aragonowi. Nie chcesz oddać, bo tam masz fort. Wiesz co? W dupie mam te Baleary. A wsadź sobie je sobie w dupę, Iwan. Zrobimy tak. Nie chcesz. Po dobroci będzie siłą. 33 agresywnej ekspansji. Z czym? Z gównami. Nie obchodzi mnie to. Dawać mi to. Walczyłem o to przez milion lat. Chcę to. Dobra. Zabieramy, korujemy. Wycofujemy się. Dobra, dobra, rozumiem, płaczę. Płaczę i skomlenia. No. Logiczne. Aha. Super. Mam jakichś najemników tutaj jeszcze? Czy ktoś przeżył z tych najemników? W ogóle przeżył. Wszystkich ich skasować. W pizdu z nimi, nie chcę ich. Tutaj jacyś najemnicy zostali? Nie zostali. Dobra, pomóżcie im. Niech te ci kolesi nie wygrają. Broń Boże. Broń Papal State. Broń swoich etnicznych ziem. Jak tam na południu? Sytuacja nie jest pod kontrolą. Zdecydowanie nie jest pod kontrolą. Potrzebujemy brygów, żeby przetransportować naszych żołnierzy tam na południe, daleko. Jak mogło do tego dojść? Królestwo Boże na ziemi, zmasakrowane przez Ottomanów. Jak to się stało? Dlaczego to się stało? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? To są pytania. To są prawdziwe pytania. Ach, 27, 8, 9, 30. 30 statków w produkcji. Damy radę. Dobra, Aragonie, byłeś już bardzo dobrym wasalem, pora cię anektować moim zdaniem. Moim zdaniem to jest ten moment, moment aneksji, więc poprawiamy z tobą relacje i tyle. Commonwealthu San. Commonwealthu San. Ja nie wierzę, że ty mnie zostawiłeś w tych wszystkich wojnach. Ja nie wiem, jak to do tego mogło dojść w ogóle. Co ty, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Jak tam moja agresywna ekspansja w ogóle? Istnieje coś takiego? Istnieje takie pojęcie jak agresywna ekspansja u mnie? Gdzie tam? Francja boi się wejść w koalicję w ogóle. Jestem podludzia ci jak ja tych Ottomanów zniszczę. Sobie nie wyobrażacie nawet, jak bardzo ja ich zmasakruję. Jak tylko stanę na nogi. Jak tylko skończy się ten głupi trus, to pierwsze co zrobię, to wypowiem im wojnę i zawołam Commonwealtha. To będzie totalna anihilacja. Totalna.
Po prostu ja nie wierzę w to, co się stało. Jeszcze żeby ta Genua ona jawnie oddała moje ziemię. Moje prowincje. Moje prowincje. Ach. Mursia, dobra. Wszystko się zgadza. Poprawiamy relacje. Doradcę administracyjnego poproszę raz. Jeszcze jakieś bunty? Tak, bunty Mameluków. Na południu. Oczywiście, gdzie by inaczej. Dyplomatyczną technologią? Nie chcę dyplomatycznej technologii, bo będzie mi potrzebna do anektowania Aragonu. Dobra, sytuacja raczej się ustabilizowała. Tylko trzeba poradzić sobie z tymi, jak to się nazywa? No, tutaj, z Attrition. Rozstawmy nasze armię, zobaczmy, czy nie mamy gdzieś najemników, bo nie chcemy ich opłacać. Nie mamy, dobra. Na razie wszystko pod kontrolą. Zregenerować manpower, skorować co zabraliśmy od Tuluzy, anektować Aragon, zmasakrować Ottomanów. No i tyle. Wiem, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Wiem, straciliśmy... Ja wam powiem, ile straciliśmy prowincji. To jest bolesne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć prowincji straciliśmy. 5 prowincji. Czy wy zdajecie sobie sprawę, ilu to jest? To jest 5 pierdolonych prowincji, które bolą mnie. Jak drzazga w penisie, ale ja je odbiję. O, ja je odbiję. Ja je tak odbiję, że im po prostu dupą wyjdzie. Spokojnie wasza, spokojna wasza. Już ja tutaj... W ogóle Ottomani, ile wy macie floty? Pokażcie mi, ile macie floty. Ja chcę wiedzieć, po prostu. Ile Ottomani mają floty? Za chwilę się dowiemy wszystkiego. Wszystkiego o nich będę wiedział. Wszystko. Wszystko będę o nich wiedział. Wszystko. Ottomani mają 108 statków. 108 to ja zrobię 200. Jeśli będę musiał, zrobię i 200 statków. Let them. Róbcie mi galeasy. Wszędzie galeasy. Mam duży przychód. Stać mnie na to. Zrobię największą flotę w historii Papal State'a i tą flotą zablokuję im cieśninę. Będą patrzeć, jak oblegam ich europejską część, która etnicznie do mnie należy. Będą patrzeć, jak morduję ich wyznawców muzułmanizmu. Bo to nie jest nad islam, to jest muzułmanizm w tym momencie. To, co oni zrobili. Będą patrzeć, jak gwałcę ich kobiety i jak palę ich mężczyzn. Na stosie. Będą patrzeć, jak upada ich cywilizacja. Będą patrzeć, jak kości pokrywają ich granice. Jak będę rzucał w Konstantynopol ich ciałami. To jest moja klątwa i to jest moja wizja. Zniszczę was. Zmasakruję. Unicestwię. Po prostu nie macie najmniejszych szans. Więcej statków. Więcej. Największą flotę w historii Ottomanów raz. Tok, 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 tok. 10 prestiżu w dół, proszę bardzo. A jakże? A jakże? Mam nadzieję tylko, że ci buntownicy nie wygrają. A, potrzebuję w ogóle żołnierzy jakichś. Coś tutaj, ktoś chce udać się za morze, tam, żeby uratować Mameluków, czy tam ogólnie moje prowincje. Mameluckich separatystów. W ogóle ciekawe, jaki tam kraj by powstał, biorąc pod uwagę, że Mamelucy nie są niepodlegli, więc nie mogą tego oddać Mamelukom. Korujcie. Dobra.
Zabieramy was. Attach to transport i płyniecie w pizdu na krzywy ryj. Tam jakieś wojny wielkie w cesarstwie. Takie ogromne plany podboju były. Taki dobry plan. Zniszczyć, zmasakrować wszystko, co się rusza. Nie, oczywiście, musiało się coś zjebać. Musiałem kliknąć pierdzielone wezwanie do wojny. Ale spokojnie, Commonwealth mnie kocha. Commonwealth mi odpowie na wezwanie. A kto na wasze wezwanie odpowie? Nogaj? Tunezja? Litości. Gardzę wami. Nie macie najmniejszych szans. Idea jakaś nowa? Czyżby wymaksowana idea quantity? No oczywiście. No oczywiście. Ja mam ideę quantity. A co wy macie, Ottomani? Nic. Po prostu nic. Dobra, floto, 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 rób się, rób się i jeszcze więcej floty. Jeszcze więcej floty. Największą flotę, tak jak powiedziałem, w historii naszego kraju. Natychmiast. Zatrzymam sobie nad grę, bo tam jakieś bunty wybuchły, a nie chcę, żeby one wygrały podczas mojej takiej chwilowej nieobecności, tak to nazwijmy. Bo jakby nie patrzeć, jestem troszeczkę zajętym człowiekiem, a raczej niedźwiedziem. Nowe statki, 34 w produkcji. Mało, mało. Moim zdaniem jeszcze większa flota. Będę miał ponad limit, ale stać mnie. Kto mi zabroni? Tanie to są statki. A jak masakrują? Ho, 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 ho. Proszę bardzo. Wszystko pod kontrolą. Więcej statków. 47 w produkcji, 48, 49 i 50 statków w produkcji. Nowego doradcę poproszę. Dziękuję, doradco. Nową technologię? Nie, nie chcę technologii. Chcę anektować Aragon przede wszystkim. Aragon był już wystarczająco długo niepodległy. Moim zdaniem to jest... W momencie, kiedy straciłem tę prowincję, to już pytanie, czy tworzyć marchię, stało się jawne. Jasne. Nie tworzyć marchii. Przyłączać Aragon do siebie bezpośrednio, bo to się może bardzo źle skończyć. Bardzo, bardzo źle. Luigi Valileri. Jeden stabilności. 50 prestiżu. Jeden stabilności. 3 stabilności, proszę bardzo. Co ja mam niestabilny kraj? No jeśli Ottomani będę w nich rzucał tą stabilnością, jak będę musiał. Co ja tu oblegam znowu? Co to za blokowanie fortów? Co ja blokuję? Przecież ja z nikim nie walczę. Aha, te forty blokuję. No w sumie ma to sens. Dobra. Wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą. Wszystko nawrócone. Widzę, że mamy problem w Treviso. Może tak by sortie zrobić. Zbudowaliśmy ogromną flotę. Przegrywamy bitwę pod Treviso, co mi się bardzo nie podoba. Chodźmy tam może. Chodźmy tam, zróbmy tam porządek, mi się to bardzo nie podoba. Chociaż wygram. Ej, wygrywam jakimś cudem. Alleluja, chwalmy Pana. Dobra, daliśmy radę. Nowe zadanie. Co to my tutaj mamy? Co, Ottomani nagle mają większą flotę od nas? No gdzie? No gdzie? No gdzie?
Proszę bardzo. To za chwilę się zmieni. Gdzie? Otomani większą flotę od nas. Litości. To zaraz się zmieni. Za chwileczkę będziemy mieli dwukrotną przewagą przewagę w statkach. Boję się tylko o tę Tunezję. Ile ta Tunezja może mieć statków? Też niewiele. To gałgany w ogóle. Zniszczę ich wszystkich. Wszystkich zmasakruję. Nikt nie ucieknie przed moją furią. O, za chwilę będziemy mogli anektować Aragon. O! Kolejne zadanie wykonane. Już mamy większą flotę od Aragonu, przepraszam, od Otomanów. Ponadto ktoś coś od nas chce. Węgry. Węgry to też zmasakrujemy sobie, ale najpierw anektujemy naszego wasala. To zajmie do 1634. 10 lat tylko. Ej, fajnie. Naprawdę fajnie. Bardzo mi się to podoba. Jakieś mamy tutaj fajne zadania? Tak. Manpower odnawiamy oczywiście. Przygotowujemy się do wielkiej wojny z Otomanami. Idziemy po nasze etniczne ziemię. I nawracać prowincję dalej, proszę. Ktoś ma attrition, ktoś umiera. Halo, halo. Czy mamy za dużo żołnierzy w ogóle? Czy mi się wydaje? Nie, nie mamy. I mamy troszkę ponad force limit statków, ale to nas nie boli w żaden sposób. Ta, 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 jak tam buntownicy? Jacyś się ładują? Venetian Separatist. Aha, w Wenecji. No tak, no tak. Zapomniałem o tej malutkiej wysepce. A wypadałoby tam stanąć i to odbić. Dobra. Teraz tak, żołnierze tutaj, bardzo bym prosił, wszystkie statki tego świata tutaj. O, proszę ja was. To będzie wspaniałe, to będzie wręcz cudowne. Oni się nie spodziewają, jaka burza nadciąga. Jaką teraz gówno burzę wywołali tym, że zabrali mi jakiekolwiek prowincje. Francja wypowiada wojnę Burgundii. Standard. Obchodzi mnie to tyle, co zeszłoroczny śnieg. Obecnie obchodzi mnie tylko jedno. Zmasakrować Ottomanów. <laughs> Flota. Teraz kolejny statek. Tak, mamy już zdecydowanie większą flotę od Ottomanów. Za pomocą niej zablokuję sobie ich cieśninę. Trus z Ottomanami trwa do 1631. Czyli jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Możemy wziąć kolejną technologię administracyjną. Wezmę też kolejną ideę. A jaką to będzie idea? Jaka to będzie idea? To będzie idea, która powie Ottomanom mocne nie. Będzie to idea, która powie, jesteśmy religijnym krajem i dlatego chcemy was nawracać. Będzie to idea, która da mi te oto fajne bonusy, chociaż w sumie mam humanistyczne, więc nie chcę tej idei religijnej. Chciałem wziąć religijną, ale myślę, że jednak nie. Wezmę sobie zamiast tego, tak żeby ich zabolało, ideę quality. Tak, biorę ją. Ponieważ ona da mi dostęp do jeszcze 5% dyscypliny. Chcą się bawić? Będą się bawić, ale na moich zasadach, które mówią jasno. Będziecie masakrowani, a wasze dzieci spłoną w piekle. Wszystkie. Co do jednego. Dziękuję.
Moje wojska się odnawiają, wszystko się odnawia, galeasy kończą się budować, bardzo mi się to podoba. Mamy już grubo o wiele większą flotę od Ottomanów. Też mi się to podoba. Jakim prawem w ogóle mam tutaj dwóch jakichś podludzi na statkach? To jak do tego doszło? No właśnie. Zostawić mi ich tutaj. Dziękuję. Możemy wziąć kolejną ideę quality. Proszę bardzo. Quality. Infantry Combat Ability. Podoba mi się. Oczywiście. Rok 1626. My wciąż czekamy. Czekamy. Aragon się anektuje. A my... Ach, jesteśmy ustabilizowani. Wciąż nie mamy naszych etnicznych ziem, ale spokojnie, my je odbijemy. Manpower się regeneruje, ponieważ nasze armie się zregenerowały do pełnych staków. Czego chcieć więcej? Krain i Sundgadu. No, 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 litości, litości. No, co wy sobą reprezentujecie? Dacie mi prawo przemarszu, Szwajcario? Dacie? Dacie. Dziękuję. Jakby się nie dali, to bym sam sobie wziął, szczerze powiedziawszy. Po prostu bym powiedział wam wojnę. Macie z czymś sojusz w ogóle? Provence, Salzburg, Württemberg. No, to jest coś, co mógłbym... O, jeszcze dostałem claima na prowincję, na którą mam kora. Słodko. No fajnie. Oczywiście, że wolę w tym momencie opcję numer 1. Dobra, Krain podbity, wszystko podbite, Sundgadu odbite. Fajnie. Armio, wracaj, wracaj, regeneruj się, ponieważ my będziemy teraz robić bardzo agresywne manewry. Ustawimy się na granicy z Otomanami, żeby wiedzieli, co się zbliża. Oj, jak tylko zobaczą tę armię, to mam wrażenie, że posrają się. Ponadto więcej hajsu by się przydało, czyli po prostu więcej plantacji. Mogę gdzieś coś postawić nowego, fajnego? Mogę. W Rzymie. Proszę bardzo. Do tego jeszcze tutaj widzę, mam nowe prowincje, które mogę zabudować. Czemu by nie? Stać mnie na to. Tak samo jak stać mnie na to, by w tym momencie zakończyć ten odcinek, ponieważ moim zdaniem jest on już wystarczająco długi. Niczym penis Murzyna Janusza swoją drogą. Więc pamiętajcie o skomentowaniu odcinka, pamiętajcie o ocenie odcinka. No i myślę, że już w kolejnym epizodzie zobaczymy wielką wojnę z Otomanami, w której pokażę im, że jednak nie mają prawa zabierać mi jakichkolwiek prowincji. A jak już skończę być tak zdenerwowany, jak już uspokoję się, to być może przypomnę sobie, że powinienem jeszcze zmasakrować Francję i inne kraje dookoła, że Otomani nie są całym światem. Ale powiem szczerze, że no, jak ktoś mi zabiera prowincję, to jestem takim graczem, że dopóki go nie zmasakruję, dopóty nie zaakceptuję istnienia jakiegokolwiek innego kraju dookoła. W tym momencie widzę tylko ich. Tych imperialistów, tych, którzy ośmielili się zabrać moje prowincje, które ja korowałem. Wiecie, ile ja punktów wydałem na korowanie tego? No dobra, nic, bo to były kory Bizancjum, samo mi to skorowało. Ale wiecie, ile się namęczyłem, żeby utworzyć tego wasala? Nie wiecie. Oni mają generała trzygwiazdkowego, to wojna była w ogóle bezsensowna. To raz. Dwa, była nieuczciwa, bo mieli trzygwiazdkowego generała. Trzy czy cztery, które to już nie wiem, nie gubię się, nieważne, nieważne, nieważne. Ważne jest to, że ten odcinek się kończy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu. A w kolejnym odcinku, jak już mówiłem, masakrujemy imperialistów. Do usłyszenia.